Cześć, witajcie w open source'owym symulatorze FlightGear. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić pewien dodatek, który rozwiązuje problem ze zbyt długim menu w naszym symulatorze. Także zobaczmy tutaj, że mam wczytany samolot A trzysta dwadzieścia, który sam samolot dodaje tutaj nam pięć pozycji do menu. Następnie specjalnie tutaj wczytałem dosyć dużą liczbę dodatków. No i taki dodatek też może dodawać swoją pozycję do menu, no i przeważnie to robi. Tak, i tutaj też mam dosyć pokaźną liczbę pozycji w menu z dodatków. U mnie to jeszcze nie jest problem, menu jest długie, ale jeszcze u mnie się mieści na ekranie, bo mam dosyć dużą rozdzielczość ekranu. Ale jeżeli miałbym rozdzielczość ekranu na przykład tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć pikseli na szerokość, no a to jest dosyć jeszcze popularna rozdzielczość na przykład wśród laptopów, no to widać teraz, że to moje menu no wychodzi poza ekran i już nie jestem w stanie tak wybrać pozycji menu, które, no, tych dodatków, które są poza ekranem. Dlatego też rozwiązałem ten problem pewnym dodatkiem, co teraz sobie zobaczymy. Także jestem w launcherze, idziemy sobie w dodatki. Tutaj mam tą moją listę tak włączonych dodatków. No i też mam tutaj już dodany dodatek, który się nazywa Add-ons Menu Aggregator. Link do tego dodatku będzie w opisie, skąd go pobrać, on jest na GitHubie. No i wtedy sobie tam go pobieracie, rozpakowujecie paczkę zip i klikacie przycisk dodaj. No i oczywiście trzeba wskazać ten katalog, gdzie sobie rozpakujecie ten dodatek i wybieracie choose. I on tutaj znajdzie się na naszej liście. No ja go sobie teraz włączę, no i zobaczmy, jak zachowa się FlightGear teraz z włączonym tym dodatkiem. Jak można zauważyć, na razie menu rysuje się w całości, ale po paru sekundach wszystkie te pozycje menu związane z dodatkami nam znikają i pojawia nam się tylko jedna pozycja menu podpisana jako add-ons. Tutaj zamknę to okienko. Tak i teraz jak sobie kliknę tą pozycję add-ons, to tutaj dopiero mam listę wszystkich moich dodatków, które sobie dodałem do FlightGeara. Kolejność tej listy jest taka, jaką sobie podamy w launcherze. I to by była taka sama kolejność, jaka by się nam wyświetliła tutaj w menu górnym, tak? Więc po prostu ten dodatek przełożył nasze menu górne na menu tutaj rozwijane w dół. No i teraz jak sobie wybiorę jakiś dodatek, na przykład Red Griffin A T C, to pokazuje mi się pod myszką okienko z pozycjami menu do na przykład Red Griffina i teraz dopiero mogę sobie otworzyć, tak, na przykład okienko Red Griffina. No i tak samo z innymi dodatkami, na przykład logbook i otwieramy sobie logbook. No troszkę jedyny minus takiego rozwiązania jest to, że mamy o jedno kliknięcie więcej, żeby otworzyć okno jakiegoś dodatku. No bo teraz musimy kliknąć jeden, dwa, trzy razy, tak, żeby dojść do jakiegoś okienka. I tutaj też dzięki sugestiom na Discordzie FlightGear Polska dodałem też pewne skróty klawiszowe. Pierwsze takie proste skróty to jest to, że jak otworzymy sobie jakieś okno, na przykład Red Griffina, to mamy pozycję od jeden też do sześciu i możemy teraz użyć klawisza na przykład jeden, żeby tak otworzyć okno Red Griffina. To taki jeden prosty skrót, ale też dodałem komendy multikey, czyli takie komendy wieloklawiszowe. Żeby je użyć, no musimy mieć fokus na oknie naszego symulatora. Fokus nie może być na innym okienku dialogowym. I wpisujemy po prostu znak dwukropka, czyli shift i średnik. Pokazuje nam się okienko do wprowadzania właśnie komend klawiszowych. I teraz dajemy M jak menu i mamy teraz podpowiedź, że jesteśmy w add-ons menu, czyli jesteśmy na prawidłowej ścieżce. I teraz musimy napisać dwa znaki, tak, dwa pierwsze znaki z nazwy naszego dodatku. I zasada jest taka, że jeżeli dodatek ma w nazwie tylko jeden wyraz, tak jak na przykład logbook, to po prostu piszemy dwie pierwsze litery z tej nazwy logbook, czyli L O. No i teraz daję L O i pod myszką otwiera mi się menu do dodatku logbook i wystarczy teraz na przykład otworzyć logbook. Ale jeżeli dodatek ma w nazwie więcej niż jeden wyraz, na przykład ma dwa wyrazy, czy też trzy i tak dalej, jak na przykład Red Griffin A T C, to musimy podać pierwsze literki z dwóch pierwszych wyrazów w nazwie, czyli na przykład dla Red Griffina będzie to dwukropek M R G, jak właśnie Red Griffin. I otwiera nam się menu do Red Griffina, mogę na przykład wejść w ustawienia. Także tutaj myślę, że zasada jest dosyć prosta, także dam jeszcze raz dwukropek. Tutaj też mamy podpowiedź od FlightGeara, że możemy nacisnąć klawisz tabulator, dajmy sobie ta, klawisz tab i mamy też podpowiedzi, jakie teraz sekwencje klawiszy możemy zacząć pisać, tak? No i tutaj właśnie mamy pozycję na M, jak tak, add-ons menu, więc widzimy, co możemy, tak, że możemy dać M. No i tutaj zobaczcie, że mamy na przykład teraz po dwie pozycje na przykład na L, jest to landing rate oraz logbook. Tak samo na A mamy po dwa dodatki, no a to dlatego, że te dodatki mają tak tą samą literkę w nazwie, zaczynają się od tej samej literki. Dlatego dałem co najmniej dwa znaki, żeby wpisać, tak? Bo teraz jak dam literkę L, no to dopiero teraz to mi się rozdziela na dwie pozycje, tak? Żeby dać logbook, to teraz muszę dać O, a żeby dać landing rate, no to muszę dać R od właśnie drugiego wyrazu rate. Więc dajmy sobie R, tak? I otwiera mi się menu do landing rate'a. Tak więc tak działa ten dodatek. Myślę, że wszystkie tutaj akcje są tak przenoszone do menu prawidłowo, tak? Także zawsze mamy dostęp do wszystkich tutaj okienek, do wszystkich akcji, jakie tutaj menu oryginalne dodatku wywołuje. Także tutaj nie powinno być nic zepsute. Jeżeli coś by było niedziałające, to dajcie znać. Oczywiście to będę to naprawiał. Także to tyle na ten odcinek. Do następnego razu. Cześć Wam.